Witam Was bardzo serdecznie z tej strony KT Wenus i...
GHT Zala.
No, KT Zala. I dzisiaj będziemy ogólnie... No co będziemy robić, bo ja nie wiem sama. To będziemy robić, skakać przez przeszkody. Więc no, ogólnie to... Nie wiem w sumie... Na razie się rozstępujemy, bo dopiero w sumie tu przyszłyśmy, nie byłyśmy tu jakoś za długo. Może Zala była lekko, ale ja tu dopiero przyszłam. No. Dobra, weź telefon, możesz się nagrać, jak idziesz.
Co ja nie chcę? Ja tego nie umiem robić.
Ale nie, już jest, nagrywa się.
Aha.
Więc no po prostu chodź. Dobra, no i dobra. Ogólnie to my się już tutaj przed odcinkiem trochę rozstępowałyśmy, więc możemy zacząć kusować lekko, więc... O Boże! Potknął mi się. Dobra. Okej. Dobra, muszę drugą ręką trzymać telefon. I mogę cię lekko nagrać. Jak skaczesz, dawaj. Okej, dobry to był skok. Teraz ja. Okej. Okej. No dobra. Na razie to jest jakieś... Na razie to... Te przeszkody to jest jakieś... Oj. To jest jakieś maks 20 centymetrów. Albo 30. Więc teraz idziemy na wyższą. O wiele wyższą. To będzie jakieś 60-50. Dobra, no to tego konia to Venoma. Czekaj.
Już ja nie wiem, czy to przeszkodzę.
Ja tu wszystko przeskakiwałam.
Nie wiem bardzo. Ja nie wiem, co to.
Dobra, myślę, że tak nie będzie widać naszych twarzy.
No zobaczymy. W ogóle czy będzie nas widać w ogóle?
O, dobra. I dobra, ja zacznę może pierwsza.
O, na farcie. O, dobra. To nie jest taka jakaś wysoka przeszkoda. No dobra. Robimy ucinkę.
Jak chodzi z kasztanem?
Nie wiem. Dobra, kochani, my tu już tutaj odpoczywamy. Ogólnie powiedz, jak ma na imię twój konik, bo oni nie wiedzą.
Sailor.
Sailor?
Mhm.
E czy O?
Obojętnie.
Dobra. No tak, no to ja tu wzięłam ogólnie mega dużo rzeczy. Wzięłam piórnik. Wzięłam jakieś, czekajcie, bo tu papierek spadł. Wzięłam jakieś takie rzeczy i teraz będziemy jeździć na kordeo, bo wzięłam dwa kordea. To sobie pojeździmy. Dobra, kochani, dzisiaj, teraz ogólnie założyliśmy kordeo. Tak się prezentuje to Blue and Bronze, co wam mówiłam wcześniej. A ja mam takie właśnie kolorowe z gratisa, z Kantaru chyba. Jak zamawiałam Kantar, to dostałam taki gratis, to jest nasz ten. I dobra. I tak, teraz dobra. <laughs> Nie wiem, jak to trzymać ogólnie. Ale zrobimy sobie skoki przez tą wielką przeszkodę. <laughs> Zrobimy sobie skok przez tą wielką przeszkodę na kordeo. Wy będziecie tu widzieć, myślę.
Ja nie wiem, czy mi się uda.
No po prostu trzymasz konia, trzymasz kordeo.
Jaka nie, nie, tego nie kłam, ale spróbuję.
No dobra, no i uwaga. To pierwszy, teraz ty pierwszy.
Nie, ty pierwszy.
Czemu ja?
O nie.
No dobra. Nic się nie stało, myślę.
Mam takie nadzieję, że nic się nie stało.
Teraz spróbujemy przez taką niższą, taką tutaj.
Jest, ja to naprawdę.
Weź przybliż to krzesło tam, bo nie sięga.
Już, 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 już.
Tylko uważaj, żeby twarzy twojej nie było widać.
Już. Mam nadzieję, że nie widziałem.
Nie, chyba nie.
Jak tak, to mam problem i to ogromny.
No to nie, no to ja wtedy zasłonię.
Nie.
No bo twój koń jest taki mały i tylko tak... Ale to jest najmniejsze, jakie mam. Więc jakby... Dobra, skaczemy. Teraz jest taka wąska przeszkoda. Więc teraz trzeba uważać. I robimy kółka.
Dobra. I w tą stronę. Teraz zmiana kierunku. Dobra. Dobra, kochani, to my już, myślę, kończymy filmik. Chcemy się też trochę pobawić, więc bajo!
Pa!
<laughs>